Witajcie kochani. Teraz jest chwila takiego czasu, takiego odpoczynku, kiedy mogę Wam opowiedzieć, co się u nas działo, bo dawno nic nie nagrywałam, żadnego vloga nie było ostatnimi czasy. Po prostu nie było na to czasu. Jak wiecie, z poprzednich dwóch filmików robiliśmy dziecku badania pod kątem dobrania leków. Teraz czekamy na opis badania EEG. Zaraz po świętach idziemy na pobranie krwi. No i co? I godzimy się z tym, że leki mu wprowadzimy, bo to jest dla jego dobra. Jest agresywny, męczy się sam w tej swojej agresji, bo on jest zmęczony i my jesteśmy zmęczeni, dlatego trzeba dziecku pomóc i działamy. Co jeszcze było u nas? Wiecie o tym, że zaangażowałam się w pieczenie ciast. W ten sposób zbierałam pieniążki na leczenie naszego Piotrusia. I no, przez ostatnie 3 dni przed świętami byłam zarobiona, po prostu mieszkałam w kuchni. Dosłownie mieszkałam w kuchni dzień i noc. I skończyło się to na tym, że dla mojej rodziny organizowałam wszystko na ostatnią chwilę. Ja robiłam święta o godzinie 10 w Wigilię. No tak to się skończyło. Ale z drugiej strony powiem Wam szczerze, że żyjąc z dzieckiem autystycznym, tak jest co roku. Ja nie mogę nic zaplanować, nie mogę nic przygotować, po prostu żyjemy z dnia na dzień. No nie da się przy dziecku, które trzeba pilnować, które wymaga opieki, które wymaga uwagi, zaangażowania i nauki. Także tak to u nas było. Dzisiaj odpoczywamy i ja siebie nie pokażę, bo wyglądam jak półtora nieszczęścia, ale pokażę Wam i mojego męża, i Piotrusia. Co jeszcze mogę dodać? Składałam Wam życzenia, ale jeszcze raz Wam pożyczę wszystkiego najlepszego. Doceniajcie siebie, kochajcie się nawzajem, rozmawiajcie ze sobą, szanujcie się i nie kłóćcie, bo rodzina to jest potęga, rodzina to jest miłość. Ja mam rodzinę i ja jestem przeszczęśliwa, że ich mam. Jestem bardzo zmęczona, bardzo zmęczona, ale szczęśliwa, powiem szczerze. Może nie pokażę ich z tyłu, tylko z przodu, bo mają twarze <laughs> jeden i drugi. Tak, 23 grudnia Piotruś skończył 9 lat. Nie zrobiliśmy mu tych urodzin, no nie dało się po prostu, ale przekładamy je na dzisiaj. Także dzisiaj już torcik na nas czeka. Przyjechała do nas babcia Piotrusia, mama mojego męża i sobie siedzimy tak razem, wspominamy i świętujemy i jest bardzo fajnie. Wam też tego życzę. Kończę na tę chwilę. I co? I do zobaczenia w kolejnych filmach. Nie będzie to planowane, bo nie jest planowane, bo takie jest życie z autystycznym dzieckiem. Ja to powtarzałam i powtarzać będę. Kochani, jeszcze raz wesołych świąt. Na sam koniec popatrzcie na naszą choinkę, którą Wam miałam pokazać już w Mikołajki, ale dzisiaj ją pokazuję. Jeszcze raz Piotruś, wesołych świąt.
Mikołaj przyszedł do Piotrusia.
Zostałem zdemaskowany.